Doprowadzam konia na wprost. Tu go mogę podciągnąć drugą ręką. No, łobuz jest kombinator trochę. Nawet jeżeli mamy już taką sytuację, że on tak bardzo nie chce, bardzo leci w trąbę i bokiem, bokiem, to przodem wchodzimy na trawę.
I się sam ustawi.
I on się ustawi.
Mhm. O, przepraszam.
Teraz delikatnie jeszcze kroczek do przodu, tu go za teraz, tak? I odpuszczam od razu. I od razu kontruję głową. I teraz tak, wchodzę do środka.
Mhm.
Widzisz mnie?
To tak.
Ty mnie widzisz.
To tutaj idę jeszcze z tamtej strony.
Wchodzę do środka, ja sobie teraz nim pozwalam, bo wiem, że on nie wyjdzie.
Takie ma piękne tutaj na te, na te, te policzkowe paski. No w ogóle taki wygląda wtedy. No tak jak sobie wyobrażasz fryza, to on tak wygląda, no nie?
O, teraz jest, teraz już wiesz, bardziej sensowne to jest. Że widać, co robi ta linia. To kółko i ta linia. Ale patrz, Fryzio, nie odwalaj szopy.
Nie.
Jezus Maria.
To jest w końcu chodzi.
To w tereny, to się przydaje w terenach.